Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek z naszej nowej serii Step dla początkujących. Dzisiaj możecie podnieść step o jeden stopień, jeżeli już się czujecie na siłach i muzyka będzie już trochę szybsza. Zaczęliśmy pierwsze dwa odcinki sto dwadzieścia bitów na minutę, to będzie już sto dwadzieścia osiem. Jeżeli będzie za szybko, to kontynuujcie na razie te dwa pierwsze odcinki, aż się wprawicie i nie będzie zadyszki. Gotowi? Zaczynamy. Zaczniemy od marszu. Stopy delikatnie stawiamy na podłodze. Kolana mamy lekko ugięte. Nie prostujemy, nie blokujemy stawów kolanowych. Sylwetka jest wyprostowana i lekko kołyszemy ramionami. I krok do boku, pojedynczy. Możecie dłonie na biodrach, wzdłuż ciała, czy jak Wam tam będzie pasowało. Na razie ramionami się w ogóle nie zajmujemy. Pierwsze co to opanować kroki, synchronizować ruch, pamiętać o oddychaniu. Wracamy do marsza i lekko dotykamy naszego stepu. Noga na podłodze, cały czas lekko ugięta w kolanie. I wchodzimy na step. Lewa, prawa. Lewa, prawa. Lewa, prawa. Lewa, prawa. Jeszcze raz. Marsz. Zaczniemy prawą nogą, gotowi i prawa, lewa. Prawa, lewa. Prawa, lewa. Jeszcze raz. I wracamy do marszu. Teraz podwójny krok w lewą stronę. Jeden, dwa, jeden, dwa. Może być mniejszy, może być większy. Kolana lekko ugięte. Dostawiamy tylko stopę do siebie. Sylwetka wyprostowana. Barki rozluźnione. Wracamy do marszu. I na step lewa noga. Lewa, prawa. Lewa, prawa. Lewa, prawa. Jeszcze raz. Wracamy do marszu. Podwójny krok w prawą stronę. Jeden, dwa. Jeden i dwa. Pamiętajcie o oddechu. Tempo jest szybsze, ale my chcemy, żeby oddech był cały czas taki sam spokojny.
Świetnie, wracamy do marszu. Prawa noga na step. Prawa, lewa. Prawa, lewa. Prawa, lewa. Prawa, lewa. Jeszcze raz. Bokiem do stepu. I teraz przód, tył na step i na drugą stronę. Krok boczny. Zaczynamy. Lewa noga. Skrzyżowane nogi na stepie. Wdech na podłodze, wydech na stepie. Świetnie. Dopóki jest oddech, kontynuujcie. Jeżeli będziecie mieć zadyszkę, wróćcie do marszu. Jeszcze cztery powtórzenia. Cztery. Trzy. Dwa. Ostatni raz. Wracamy do pojedynczego kroku bok. I zmienimy. Noga z tyłu. Krzyżujemy nogę z tyłu. Staram się trzymać sylwetkę cały czas skierowaną do przodu, szczególnie biodra. Nie przekręcajcie całej sylwetki, tylko wystawiajcie nogę do tyłu. Mogą być dłonie na biodrach. Wracamy do marszu. Teraz pod kątem. Lewa noga, dostawiam prawą. Wdech i wydech. Świetnie. Cztery, trzy, dwa, jeden. Marsz. To samo, prawa noga. Prawa dostawiamy lewą i na podłogę. Cztery powtórzenia. Cztery, trzy, dwa, jeden. Marsz w miejscu. Teraz bokiem do stepu dostawiamy lewa, prawa podłoga. Prawa, lewa podłoga. Lewa, prawa. Prawa, lewa. Jeżeli wam się pomyli, nie zaczniecie od tej nogi, co ja. Nic się nie stanie. Ja też się czasami pomylę. Nie ma to większego znaczenia.
Cztery, trzy, dwa i jeden. Przodem do stepu, podwójny krok w lewą stronę. Prawa, step i step. Większy krok. Bardziej ugięte kolana, żeby pracował nam uda. Jak wam idzie? Mam nadzieję, że super. Dopóki jest energia, kontynuujemy. Jeżeli będziecie już za bardzo zmęczeni, zrobić przerwę. Zawsze słuchać swojego organizmu. Nie każdy będzie miał taką kondycję na samym początku. Wracamy do marszu i podstawowe. Lewa, prawa. Lewa, prawa. Cztery, trzy, dwa, jeden. Marsz. Prawa noga, zaczynamy. Prawa, lewa. Prawa, lewa. Prawa, lewa. Cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Wracamy do marszu. Podwójny w prawą stronę. Jeden, dwa. Większe kroki. Mocno na nogach. Super. Spokojny oddech. Barki rozluźnione. Wracamy. Marsz. Teraz będziemy stawiać lewą nogę pod kątem i prawa kolano do góry. Zaczynamy. Kolano do góry. Kolano do góry. Schodzimy, wchodzimy. Wdech i wydech. Cztery, trzy, dwa, jeden. Wracamy do marszu. Prawa noga, unosimy lewe kolano i do góry. Krok do góry. Na stepie kolano do góry. Noga na stepie z kolanem lekko ugiętym. Pamiętajcie. Cztery, trzy, dwa, jeden. Maszerujemy w miejscu. Pamiętajcie nasze V. Zacznijmy od lewej nogi szeroko na stepie i stopy razem na podłodze. Gotowi? Zaczynamy. Lewa, prawa, stopy razem. Lewa, prawa, stopy razem.
Oddychajcie. Mam nadzieję, że uśmiech na twarzy. Jeszcze raz. Zmienimy nogę, marsz. Prawa noga. Prawa, lewa. Prawa, lewa. Świetnie. Szeroko na stepie. Stopy razem na podłodze. Jeszcze jeden raz. Marsz. Stajemy bokiem. Tym razem podwójny krok na ste- stepie. Czyli stopy razem, bez krzyżowania. Kolana ugięte. Kiedy wracamy na podłogę, lekko ugięte. Jeszcze jeden raz. Marsz. Obracamy się, zaczynamy z drugiej nogi. Gotowi? Stopy razem na stepie. Podwójny, podstawowy krok. Jak Wam idzie? Mam nadzieję, że utrzymujecie tempo. Jeśli nie, zrobić sobie chwilę przerwy, wrócić do marszu, złapać oddech. Nie ćwiczcie z zadyszką, bo nie będziecie dotleniać swojego ciała. Nie chodzi o to, żeby się zmęczyć, zamachać, tylko powoli poprawiać własną kondycję. Ostatni raz. Wracamy do marszu. Pamiętajcie, odwrócone V. Stopy, lewa znowu pierwsza będzie razem i szeroko na podłodze. Pilnujcie dobrze, żeby utrzymać równowagę. Zaczynamy. Lewa, prawa, szeroko. Lewa, prawa, szeroko. Wdech na podłodze. Wydech na stepie. Jeszcze jeden raz. Wracamy do marszu. I prawa noga. Razem, szeroko. Stawiajcie całe stopy na stepie. Płasko. Jeszcze jeden raz. I maszerujemy. Szeroko stopy. Lewa noga znowu. Razem na stepie i szeroko na podłodze. Jak wam idzie? Dajcie jeszcze radę, napiszcie potem w komentarzu, bo nie wiem, czy podkręcać następnym razem jeszcze tempo, czy te ćwiczenia są już dla was wystarczająco angażujące. Jeszcze raz.
Maszerujemy. Prawa noga i step, podłoga. Step, podłoga. Stopy razem, szeroko. Da się odczuć, że już szybsze tempo. Tylko osiem bitów na minutę więcej. Jeszcze jeden raz. Wracamy do marszu. Już teraz stopy razem, szeroko. Stopy razem, barki do tyłu. Świetnie, samym bokiem. Podwójny, skrzyżowane nogi. Przód, tył na podłodze. Jeszcze jeden raz. I marsz, zmieniamy stronę. I znowu przód, tył na podłodze. Dajecie jeszcze radę? Mam nadzieję, że tak. Wracamy do marszu. Podwójny w lewą. Gotowi? I jedziemy. Jeden, dwa, jeden, dwa. Z uniesionym kolanem. Nie ciągnijcie kolana w przeciwnym kierunku, tylko unosicie do góry, nic więcej. Także jest na wysokości biodra tej samej strony. Świetnie. Wygląda prosto, ale da się odczuć, że coś jednak robimy dla swojego ciała, dla sylwetki, dla kondycji, dla lepszego samopoczucia. Ostatni raz lewa, prawa, marsz. Podstawowy na bloku. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Marsz. Zmieniamy nogę. Prawa, prawa, lewa, prawa, lewa. Barki do tyłu, klatka piersiowa do przodu, sylwetka jest wyprostowana, nie pochylajcie się za bardzo do przodu. Maszerujemy. Pod ukosem, prawe kolano. Schodzimy na dół i lewa, prawa. Lewa, prawa. Cztery, trzy, dwa, jeden. Marsz. Przygotujcie się. Prawa, lewe kolano. Wdech na podłodze, wydech. Kolano do góry.
Cztery, trzy, dwa, jeden, marsz. Teraz będziemy mieli step po środku, dostawiamy dwie nogi i na podłogę. Na razie zaczynamy z jednej nogi. Może być prawa, może być lewa, wszystko jedno. Ta sama noga cały czas. Cztery, trzy, dwa, jeden. Druga noga. Gotowi? Zaczynamy. Jedziemy. Step, step, podłoga. Świetnie. Cztery, trzy, dwa, jeden. Przodem do bloku. Maszerujemy. Nasze V. Lewa noga. Lewa, prawa. Stopy razem na podłodze. Miękko stawiamy stopy i na bloku, i na podłodze. Jeszcze raz. Marsz. Prawa noga. Gotowi? Jedziemy. Prawa, lewa. Prawa, lewa. Prawa, lewa. Cztery, trzy, dwa, jeden. Podwójny do lewej. Jeden, dwa. Miękkie kolana. Delikatnie stawiamy stopy do prawej. Wracamy do marszu. Odwrócone V od lewej nogi. Razem szeroko. Razem szeroko. Cztery, trzy, dwa, jeden. Marsz. Prawa noga. Step, step, podłoga. Jak tam forma? Macie jeszcze siłę? Już prawie kończymy. Zaczniemy zaraz cool down. Ostatni raz. Szeroko maszerujemy, dostawiamy. Lewa, prawa do środka. Lewa, prawa do środka.
Marsz. Prawa noga. Na zewnątrz, na zewnątrz, do środka. Cztery, trzy, dwa, jeden. Bokiem do stepu, skrzyżowany podwójny. Wdech, wydech. Cztery, trzy, dwa, jeden. Marsz, obracamy się, to samo. Skrzyżowane stopy na bloku i razem na podłodze. Świetnie. Cztery, trzy, dwa, ostatni raz. Jeden. Maszerujemy w miejscu. Głęboki wdech i wydech. I znowu wdech i wydech. Kolana lekko ugięte. Mam nadzieję, że pamiętacie o tym. My chcemy je wzmocnić, a nie osłabić. Teraz już tylko delikatnie, powoli. Palce na stepie. Noga na podłodze z kolanem ugiętym. Świetnie. Maszerujemy w miejscu. Już nie unosimy kolan wysoko, już zwalniamy tempo. Chcemy, żeby nasze tętno powoli, nie drastycznie, tylko powoli zaczęło schodzić. Świetnie. I jeszcze ćwiczenia rozciągające. Nie omijajcie tej części. Po jednej stronie naszego stepu stopa skierowana do boku i rozciągamy wewnętrzną część uda. Wdech i wydech. Przenosimy ciężar ciała. Jeżeli unosicie piętę, to znaczy, że trzeba tą stopę przesunąć bardziej do boku. Wdech i wydech.
I jeszcze jeden raz. Świetnie. To samo na drugą. Wdech i wydech. Biodra są skierowane do przodu, to samo barki. Tak, żebyście czuli, że rozciągacie wewnętrzną część uda. Wdech i wydech. Jeżeli macie fitnessowy zegarek, który Wam pokazuje tętno, to napiszcie w komentarzu, jakie macie teraz. To będzie dla mnie wyznacznik, czy te ćwiczenia były dla Was na odpowiednim poziomie. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz. Świetnie. Odstawimy sobie step. Będziemy rozciągać nasze uda. Położymy się na brzuchu. Przyciągamy do siebie jedną nogę, dociskając biodra, kość biodrową do podłogi, żebyście nie unosili. To będzie znak, że te mięśnie nie są gotowe, żeby dociągać tak daleko nogę. I kto już dosięga, może złapać za piętę lub za stopę. Im bardziej ciągniecie do siebie, tym mocniejsze rozciąganie. To są duże grupy mięśni, więc to rozciąganie jest bardzo odczuwalne. Dopasujcie do siebie, tak żeby było komfortowo. I powolny, głęboki oddech. Dotleniamy nasze ciało, mięśnie, tak żeby się dobrze zregenerowały. Mięśnie pośladków ściągnięte, obie, lewa i prawa strona. Kontrolujemy oddech. Tętno już powinno się powoli wyrównywać do spoczynkowego.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana strony. To nie się dosięga do stopy, to w tej pozycji zostaje. Jeśli macie mocniej rozciągnięte mięśnie, to trzymamy. Ściągnięte pośladki, biodra w dół. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jeszcze pośladki. Tym razem na plecach. Powyżej kostki. Na przeciwnej nodze. Im bardziej dociągacie do siebie, tym mocniejsze rozciąganie. Jeżeli to jest prawa stopa, to rozciąganie jest w prawej stronie, pośladek, okolice biodra. I trzymamy. Barki, głowa rozluźniona. Możecie lekko kołysać się do boki. Im bardziej w lewo, tym intensywniejsze rozciąganie po prawej stronie. Wdech i wydech. Trzymamy jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana nogi. Teraz możecie lekko kołysać. Jeżeli macie lewą nogę, tak jak ja, to kołyszamy się w prawo. Im wyżej lewe biodro, tym intensywniejsze rozciąganie z lewej strony. Nie unosimy barku. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Trzymamy.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Skrzyżowane nogi do pozycji siedzącej i wstajemy. Piątka za dzisiaj. Już bardziej intensywny trening. Mam nadzieję, że Wam się te ćwiczenia podobają. Jeśli tak, to proszę kciuki do góry, czekam na Wasze komentarze. Jak było to tempo? Już nie sto dwadzieścia, ale sto dwadzieścia osiem bitów na minutę. Także ciekawa jestem, jak Wam to dzisiaj wyszło. Koniecznie mi napiszcie. Napiszcie, jakie teraz macie tętno. Powinno być tak gdzieś sześćdziesiąt do osiemdziesięciu. To jest takie już w stanie spoczynkowym całkowicie. Dajcie znać. Życzę Wam miłego weekendu i miłego tygodnia. Do zobaczenia z kolejnymi ćwiczeniami w następną sobotę. Trzymajcie się, pa!